Epilog turnieju czterech skoczni. Kwalifikacje w Bischofshofen dla lidera Japończyka Ryoyu Kobayashiego. W sobotnim konkursie komplet Polaków budzi się Kamil Stoch.
Stoch oddał w piątek trzy skoki, w każdym robił postępy. Wynikowe. Kwalifikacje zakończył na dziesiątym miejscu. sto trzydzieści metrów to niezła baza do wskoczenia na stałe do szerokiej czołówki Pucharu Świata. Pozostali Polacy solidnie, ale bez spektakularnych prób. Piotr Żyła dwudziesty, Aleksander Zniszczoł dwudziesty ósmy, Maciej Kot, Dawid Kubacki, Paweł Wąsek w czwartej dziesiątce. Pokaz mocy lidera turnieju Ryoyu Kobayashi wystąpił w dwóch piątkowych seriach. Dwie wygrał. Z taką formą może spać spokojnie. Z Andreasa Wellingera uleciała błyskotliwość, a miał przecież gonić Japończyka. Niemiec w kwalifikacjach był dziewiąty.
Jutro w Bischofshofen zakończy się siedemdziesiąty drugi turniej czterech skoczni. Dzisiejsze kwalifikacje wygrał Ryoyu Kobayashi. W konkursie wystąpi sześciu Polaków. O szczegółach Sebastian Szczęsny.
Bischofshofen wlewa nadzieja w nasze serca. Sześciu biało-czerwonych będziemy oglądać w jutrzejszej pierwszej serii konkursowej, a najlepszy z Polaków Kamil Stoch na miejscu dziesiątym, a więc mamy w końcu zawodnika w top dziesięć. To pokazuje, że wraca ta dobra dyspozycja. Posłuchajmy, co mówił sam Kamil po dzisiejszych kwalifikacjach.
To był chyba najbardziej taki stabilny dzień, jak chodzi o moje skakanie e, od początku tej zimy.
Jest wiara w to, że będzie biało-czerwono w serii finałowej. Tymczasem kwalifikację wygrywa Ryoyu Kobayashi, który skacze sto trzydzieści osiem i pół metra z dwunastej belki i wysyła ważną wiadomość dla Andreasa Wellingera, który dzisiaj był dziewiąty. To ja polecę jutro po Złotego Orła.
Epilog turnieju czterech skoczni. Kwalifikacje w Bischofshofen dla lidera Japończyka Ryoyu Kobayashiego. W sobotnim konkursie komplet Polaków budzi się Kamil Stoch. Z miejsca akcji raport Michała Chmielewskiego.
Dobry wieczór Państwu. Trudno uwierzyć, ale to już nasze przedostatnie spotkanie z siedemdziesiątym drugim turniejem czterech skoczni. Jutro na obiekcie Paula Auserleitnera będą już znane wszystkie odpowiedzi, a te pytania po odpowiedzi dotyczą w zasadzie dwóch nazwisk: Ryoyu Kobayashi czy Andreas Wellinger. Robiliśmy dzisiaj przy okazji kwalifikacji sondę, między innymi wśród naszych zawodników i co ciekawe wśród biało-czerwonych ani razu nie padło nazwiska, nie padło nazwisko Niemca. Uważa się powszechnie, że to Ryoyu z jego luzem, z jego beztroską i doświadczeniem turniejowym, bo dwa złote orły przecież ma już w domu, będzie jutro decydujące przeciwko tym wszystkim niemieckim oczekiwaniom w stosunku do Andreasa Wellingera. Zresztą to też trochę potwierdziły kwalifikacje. sto trzydzieści osiem metrów Ryoyu Kobayashiego na przywitanie z tym obiektem finałowym. To był knockout. Drugie miejsce zajął Stefan Kraft, sto trzydzieści cztery, ale strata punktowa już dość duża. Andreas Wellinger z kolei dopiero z dziewiątym numerem będzie startował do tego konkursu z tej samej belki w porównywalnych warunkach dziesięć metrów bliżej od Japończyka, ale nie samymi światowymi skokami tutaj żyjemy, żyjemy także Polską. O tym więcej w materiale Filipa Czyszanowskiego.
Kamil Stoch oddał w piątek trzy skoki, w każdym robił postępy wynikowe. Kwalifikacje zakończył na dziesiątym miejscu. sto trzydzieści metrów to niezła baza do wskoczenia na stałe do szerokiej czołówki Pucharu Świata.
Solidny dzień, e, skoki powtarzalne w końcu, e, trzy na dobrym poziomie, także jestem zadowolony dzisiaj z pracy, którą wykonałem. No i e, mam nadzieję, że jutro e, będę po prostu sobie kontynuował to, co, to, co dzisiaj zacząłem i, e, i będzie fajnie.
Pozostali Polacy solidnie, ale bez spektakularnych prób. Piotr Żyła i Aleksander Zniszczoł solidarnie skoczyli po sto dwadzieścia osiem i pół metra. Dało im to miejsca w trzeciej dziesiątce. U Macieja Kota, Dawida Kubackiego i Pawła Wąska są największe rezerwy. Stać ich na więcej niż czwarta dziesiątka kwalifikacji.
I can see
Widać coraz wyraźniej, że nasze skoki są coraz lepsze.
more clear than in Innsbruck that the jumps are getting better.
Całej kadry. Muszę pochwalić zawodników szczególnie za drugą serię treningową.
Especially the second training jump was really good, and small mistakes in qualification, still the jumps stay effective, so we are looking forward for tomorrow.
W kwalifikacje wkradły się drobne błędy, ale kierunek jest dobry. Skoki są efektywne, z optymizmem patrzę na sobotę.
Przy sprzyjających okolicznościach komplet Polaków możemy zobaczyć w finałowej serii sobotniego konkursu. Najtrudniejsze zadanie w parach K O czeka Macieja Kota, Dawida Kubackiego i Pawła Wąska. Kamil Stoch trafił na Kobayashiego, na szczęście starszego brata Ryoyu, Junshiro.
To, że biało-czerwoni tego turnieju nie wygrają, jest już w zasadzie pewne, no bo straty do najlepszych takie, że potrzebowalibyśmy pewnie dziewiątego dodatkowego skoku, aby w tym rankingu trochę poprzewracać. Najbliżej Kamil Stoch. Kamil na piętnastym miejscu. Jego aspiracją jest najlepsza dziesiątka, na którą są pewnie jeszcze maleńkie szanse, ale ta dziesiątka wspomniana jest właśnie jego nową aspiracją. Tak było w drugiej serii na Bergisel dwa dni temu, tak było teraz w kwalifikacjach, właśnie dziesiąte miejsce. No i sam Thomas Thurnbichler podkreśla po raz kolejny zresztą, że to był najlepszy dzień, patrząc na całokształt nie tylko Stocha, ale i całej naszej reprezentacji. Teraz już nie turniej czterech skoczni, ale ten polski turniej, który będziemy Państwu pokazywali w telewizji polskiej od następnego weekendu, jest tutaj celem. To zresztą miał też przekazać naszym zawodnikom Adam Małysz. Symptomy są coraz bardziej obiecujące. Na razie kończymy ten turniej, ten austriacko-niemiecki. Tu też przecież jutro będzie się zdobywać punkty do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata za ten konkurs solo. Też będą rozdawane premie finansowe. To też są małe cele, na których się skupiamy, ale na razie ładujemy baterię, odpoczywamy i jutro po południu na skoczni Paula Auserleitnera wielkie show. Czekamy. Z Bischofshofen Michał Chmielewski.